Okej. Dobra, pomału powinniśmy już zaczynać. O, dobra. Ok, witam Was serdecznie. Pomału już powinniśmy y, zaczynać, już powinno mnie widać i słychać. E, dzisiaj na pewno mamy sporo y, nowych osób, także jeżeli mnie nie znacie, e, nazywam się Katarzyna Góralczyk, e, uczę języka angielskiego, jestem również metodykiem w szkole językowej, jak i wykorzystuję właśnie arteterapię na swoich zajęciach. Dzisiaj mamy specjalne spotkanie, widzimy się po raz no, kolejny już po długim czasie odnośnie Canvy. Canva po prostu moja miłość fantastyczna. O niej sobie dzisiaj porozmawiamy. Tylko tak, teraz żebym ja wszystko wiedziała, czy mnie dobrze słychać. Jeżeli mnie słychać, to napiszcie jakieś słowo zaczynające się na literę S. Dajcie znać, czy wszystko słychać. Jak słychać, w komentarzu wpisujemy jakieś słowo na S. Ok, jeżeli widać wszystko, no to napiszcie mi, jaką pogodę widzicie dzisiaj za oknem. Ok, żebym wiedziała, czy, że wszystko gra. Także jeżeli słychać, wpisujemy jakiś wyraz na sy. <laughs> Świetnie. E, dobra, a jeżeli słychać, to napiszcie, e, jeżeli widać, przepraszam, napiszcie mi, jaki e, widzicie e, obraz za oknem, jaka pogoda jest po prostu u Was. I za chwilę sobie już e, zaczniemy w takim wypadku. E, Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Myślę, że to za długo nam nie zejdzie, jakieś pół godzinki, maksa godzinkę, nie dłużej, bo też muszę, przyznam się szczerze, małego umyć przed kolejnym webinarem. Także dobra. Zacznijmy sobie w takim wypadku poma-, pomału od, od tej naszej kanwy. Tylko czy mi przeskoczyło, zerknę. Ok, dobra, to teraz powinno być. Jeżeli tworzycie gry planszowe, to polecam, jeżeli wchodzimy już sobie w Canvę, za każdym razem używać tej opcji po, poster, tego plakatu, ponieważ opcje, będzie od razu wszystkie obrazy bardziej wyraźne, klarowne, nic nie będzie rozmyte. Okej. Ładna pogoda. O, Basiu, zazdroszczę. Ilonka deszczowy, no właśnie, u mnie to też pochmurne, nie wiem, czy padać zaraz nie będzie, po prostu tragedia. Eee, Okej, dobra, to wracając w takim wypadku do tworzenia naszej gry. Tworzy się ją bardzo prosto. Po lewej stronie, jak wiemy, mamy te różne elementy, więc jeżeli chcecie tworzyć tą planszę, ja wchodzę sobie zawsze od tych shapes i w zależności, czy tak jak y, widzieliście tą grę, którą Wam udostępniłam, ona była y, stworzona za pomocą właśnie y, takich mm, O takiej figury. Więc możecie sobie wybrać, czy chcecie właśnie w ten sposób, czy to mają być kwadraty, kółka bez problemu. W jaki sposób robię? No to na początku na większym będzie widoczne. Mam pierwszy kwadracik, kopiuję go sobie, zmieniam kolor, na przykład na biały, ponieważ chcę rameczkę, go zmniejszam. Tworzy mi się taka rameczka, troszeczkę przesunę, dobra. I zaznaczam obydwa kształty i klikam tutaj na górze na group, tak żeby mi to zgrupowało, żeby to był jeden. Ja sobie spokojnie zmniejszam, przesuwam pomału, może jakoś, może trochę jest niewyraźne. Dobra, zrobię ungroupa i troszeczkę powiększymy to, żeby o, było wyraźniejsze, ok. I znowu sobie grupuję, żeby mi się to nic nie przesuwało. Ok, zmniejszam, powiększę sobie tylko całość kartki. Jakby w trakcie były jakieś pytania, mówię za szybko lub mi się gubicie, to piszcie oczywiście. E, ok, dobra. Czyli mam sobie pierwszy kwadracik, kwadracik, <laughs> kwadratem to nie jest. E, mam swoją figurę, no i teraz ją sobie duplikuję i przysuwam sobie obok. E, teraz zaznaczam dwa, żeby było szybciej. Znowu daję duplicate, znowu mi to kopiuję i znowu mam cztery. E, teraz chcę jeden, bo idziemy w górę. Przesunę sobie troszeczkę. Ok. I znowu lecimy po całości. Duplicate. A, a czekajcie, dobra. Nie, nie, może ja to bardziej kręciłam w drugą stronę. A, okej, dobra, to przekręciłam. Zaczęłam za wcześnie, ponieważ, o, to sobie jeszcze zrobię. O, bo ja nie tą rzecz sobie zduplikowałam. Ok, dobra. I patrzcie, że nam tutaj się tworzy od razu właśnie taki fajny szlaczek. On, on może iść w jakimkolwiek kierunku sobie oczywiście yy, chcecie. Mhm. A to sobie znowu duplicate i przesuwam w górę. Zobaczcie, że to idzie bardzo szybko, ponieważ ten cały pattern się po prostu powtarza, tak? Ta, ta forma, jak to idzie. O, i tutaj mi troszeczkę wyszło, ale wiecie co, tym się nie martwcie, ponieważ ja sobie to teraz zaznaczę po całości i tu sobie troszeczkę zmniejszę i przesunę, tak żeby mi się zmieściło na kartce. Tutaj nie, oczywiście nie patrzcie na to, że jesteście bardzo blisko marginesu, ponieważ i tak jak będziecie drukować, margines sam się stworzy. Także mamy już gotową planszę, jak widzicie. Teraz tworzymy to, co chcemy, czyli na przykład dodatkowy rzut kostką, jakieś dodatkowe pola. Czyli wszystkie elementy tutaj również możemy sobie w tym samym element wyszukać, tylko tu ja sobie ziksuję, że tych shapesów nie chcę. I jedyna sprawa, jaka jest, to, że wpisujemy to po angielsku.
E, możecie uniknąć tego poprzez e, po prostu uploads, kiedy ściągamy sobie e, zdjęcie z własnego komputera. A jak nie, to po prostu słowniczek i sprawdzamy. Oczywiście Ilonę będzie można obejrzeć później, ten, te nagranie będzie wisiało u nas w grupie. Także wybieram sobie kostki, zaznaczam, zmniejszam, żeby mi się zmieściło do kwadracika i tak samo potem sobie mogę skopiować na pola, które chcę. Zobaczcie, że one mają od razu kolor, sobie mogę zmienić za każdym razem, żeby też mi ładnie pasowało do całokształtu. Mogą być różnokolorowe, tak? Jeżeli drukujecie czarno-białe, to, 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 to nie ma wówczas różnicy. Tekstem sobie dodamy na przykład te dodatkowe pola. Tak, plus cztery. I oczywiście muszę sobie to powiększyć, bo nic nie widać. Ok. Zmienimy sobie czcionkę, bo to jakoś dziwnie nam krzywo. O. I od razu. Także yy, sobie oczywiście kopiujecie i tak samo tą samą czcionką nawet możecie sobie napisać, czy to mamy tam start, czy yy, cokolwiek yy, innego. Tak? Czyli wszystkie obrazki bez problemu można ładnie to yy, w to włożyć. To jest taka podstawowa wersja, tak, tak jak była stworzona u mnie. Fast and easy, <laughs> fantastycznie. Dobra, ale możemy stworzyć też bardziej taką wypasioną, że tak powiem, grę, gdzie możemy sobie, weźmiemy tło, wchodzimy sobie w backgrounds, weźmiemy sobie na przykład jakąś wodę. Taka, taka niech będzie. Czego jest jeszcze jakaś inna. Nie, bo to basen, to zostaniemy przy tym. I na przykład teraz zrobimy troszeczkę inną, czyli w formie takiej stawu, żabek, lilijek, więc ja sobie wejdę w Uploads i mam już na, u siebie ściągnięte moje lilijki. Dobra, nie wiem tylko które, to tam zobaczymy. No, dobra, jest. Jest lilijka, więc ja ją sobie pobieram. I teraz moje lilijki będą, będą tutaj. I w tej samej formie. A czemu ja tylko nie wiem, od dołu zaczynam? Możemy tym razem zacząć od góry. Mam lilijkę, znowu daję duplicate. Patrz, bo one też mogły być w różnym, ja możecie sobie je poprzekręcać, żeby one też były bardziej takie naturalne, bo wiadomo, wszystkie nie będą rosły w dokładnie takim samym kierunku. Ok, i duplicate kolejne, żebyśmy tutaj przeszli.
Ok, teraz te cztery sobie skopiujemy. Włożymy tu, tak, teraz tam tylko przesunę. Mi się zmieściło. Mhm. Ok, idziemy dalej, duplicate. Mhm. Duplicate. Także widzicie, to jest bardzo tak naprawdę szybka robota. Stworzenie takiej planszy. Ojejku. Miałam tam to skopiować, a mi kopiowanie nie wyszło. Poprzesuwamy sobie. Ok, i to jeszcze raz duplicate. Aha. Ok. Pomysłowo, dzięki Ilona. Yy, lubię tworzyć właśnie sama takie, ja cofnę, sama takie prace. Yy, nawet jeżeli macie starszych uczniów, zachęcić ich do stworzenia swoich takich własnych. Tak, yy, ściągniemy jeszcze jakąś inną lilijkę sobie. A, tutaj nie lilijka, tylko staw, to czekajcie, no tak. Um, zobaczmy tą. I na przykład niektóre sobie pozamieniać, tak, żeby były też i inne formy. I na przykład możecie potem stworzyć legendę, że każda lilijka na przykład oznacza coś innego. Jeżeli macie z kwiatem, to na przykład to jest dodatkowy rzut kostką. Co my jeszcze tutaj mamy? O, tu było fajne. O, to nie to. <laughs> Widzicie, powinnam sobie inaczej podpisać. O, właśnie o to mi chodziło. Tutaj jak macie na przykład kilka, możecie stworzyć, że to jest na przykład jakieś zadanie grupowe dla uczniów. Także w ten sposób, jak widzicie, tworzymy sobie taką planszę. Możecie oczywiście dać nagłówek jakiś tego. Najlepiej, tak jak ja zrobiłam i Wam udostępniłam, są takie plansze uniwersalne, że tutaj nie mam dokładnie napisanego na przykład słówek kluczowych, że na przykład ułóż zdanie ze słowem takim, albo wyjaśnij pojęcie takie, ponieważ najlepiej jest to zalaminować i później markerem nawet napisać sobie, co trzeba wykonać, bądź zaznaczyć, że na danej lilijce musisz wziąć kartę. No więc jak kartę, to jak tworzymy kartę, bo wydaje mi się, że plansze są mniej więcej wiadome, jakie tworzymy, prawda? Jeżeli coś jeszcze wytłumaczyć, to dajcie znać. A, co jeszcze możemy zrobić w tej planszy? Że na przykład przechodzisz z miejsca w miejsce. No to na przykład weźmiemy sobie żabkę. W element znowu wejdę. Poszukamy sobie żabki. O. I wezmę sobie żabkę. Czekajcie, ona tak słabo nam tutaj pasuje. Może weźmiemy o tą. Wezmę sobie żabkę I przy tej żabce, żabce <laughs> ojejku, a, yy, zaznaczę, że chcę, żeby ona przeskoczyła mi dalej. No to weźmiemy sobie strzałkę, czyli arrow. Na razie ja biorę sobie pierwszą lepszą. Wy to możecie oczywiście sobie wybrać dowolną, jaką chcecie. I zaznaczam, gdzie mi ta żabka sobie przeskakuje, tak? Masz farta, możesz sobie przejść tutaj. Yy, bądź na przykład się cofnąć. Także inwencja twórcza tutaj też i yy, zależy od Was, co chcecie, bo to yy, nie muszą być żabki, możecie zrobić takiego zwykłego węża i drabinki, yy, w zależności co omawiacie. Mogą to być na przykład postacie yy, yy, osób, jeżeli omawiacie danego człowieka i wtedy w zależności gdzie stanie, opisz tą postać. Także bez różnicy. Puste pola ja zawsze zaznaczam jako, że wtedy wyciągnij kartę. No i teraz jak tworzymy kartę? Dobra, wracam do background, żeby teraz tego mi nie było. Mhm. Chcę zwykłe białą. O. E, ok, jak tworzymy karty? Karty zaczynamy podobnie jak zaczynaliśmy od, od gry, ponieważ wchodzimy w Shapes, te nasze kształty e, i wybieramy sobie e, kwadracik, którego stworzymy sobie właśnie taką kartę. W zależności jak duże te karty mają być, czy to one są z obrazkiem, z tekstem. Yy, także powiedzmy tak, stwórzmy najpierw większy, żeby pokazać jak stworzyć, jak włożyć tam zdjęcie, żeby wszystkie zdjęcia były w tej samej wielkości, a nie, że jedno szersze, mniejsze, większe i tak dalej. Czyli mam ten swój yy, kształt, znowu go yy, kopiuję, zmieniam kolor. Tylko nie wiem czemu wszystko robię w szarości, ale tam na razie dobra, niech będzie. No i dobra. Znowu to oczywiście grupuję. I teraz sprawdzam, ile mi się zmieści. Czy one są mniej więcej, no właśnie, za, za słabo. Yy, Więc sobie spokojnie teraz to zmniejszę. I tak najlepiej, żeby weszły trzy cztery karty, to wtedy one są czytelne, łatwo się z nich yy, korzysta. Ok, możemy zostawić na trzy. To sobie w takim wypadku o je tak powiększymy. Dobra, e, przybliżę jeszcze bardziej. O, od razu będzie lepiej. I teraz, jeżeli chcecie korzystać ze zdjęć, bo oni na przykład mi zdjęcie Wam opisali, co się tam dzieje, czy, czy jakieś czasowniki do, dopisali, nie, nie, nieistotne. W jaki sposób właśnie włożyć tam zdjęcie, żeby one miało ten sam kształt. Wchodzimy we Frames, klikamy na All i w zależności, i co Was interesuje, czy bardziej kształt koła, jakiś taki bardziej pstrokaty. Może być to nawet, zobaczcie, w formie komputera. Wy wybieracie dowolne. Powiedzmy, że weźmiemy sobie jakiś standardowy. Kwadrat mamy gigantyczny. Ojejku, zaczęłam obracać. Dobra. Ok.
I tutaj mam swoje właśnie... Ojejku, kliknęłam z boku i przesunęłam. O. Teraz te usunę, żeby nie, nie kopiować i tego obrazka, żeby było tak samo, w tej samym miejscu, żeby nie, nie było przesunięć. Teraz sobie spokojnie zrobię duplicate. I jeszcze raz duplicate. OK. I teraz, kiedy mam cały rządek, to sobie pomniejszę i sobie znowu wszystko duplikuję. Tutaj patrzcie, że macie bardzo pomocne te właśnie kreseczki, żeby wszystko było y, prościutko, zwłaszcza łatwiej potem w wycinaniu. Ok. I tutaj macie taką podstawę y, właśnie, jak tworzymy karty. Więc y, tutaj macie ten widok tych chmurek, ale na to nie patrzcie, bo tutaj sobie spokojnie przerzucamy zdjęcia, więc możemy wejść w nasze photos. I ja już wezmę y, jak, pierwsze z brzegu, przeciągam i tutaj przesuwam właśnie na ten kwadracik. Jeżeli mi coś ucięło źle, kliknijcie dwukrotnie na to zdjęcie, zobaczcie, że możecie je sobie jeszcze poprzesuwać, ten element, który chcecie bardziej, żeby był widoczny. I sobie spokojnie potem przerzucacie właśnie do każdego takiego kwadracika. Może bez dziewczyny z lizakiem, bo to wiadomo, młodzieży się dziwnie potem wszystko kojarzy. O, ale naleśniki, patrzcie, ktoś głodny może, pora kolacji <laughs> pomału. E, także wkładanie zdjęć, jak widzicie, jest bardzo proste, a wszystkie są dopracowane i w idealnym rozmiarze, takie same. Pod spodem oczywiście możecie dodać pytanie do danego obrazka. Wchodzimy w ten nasz tekst, przeciągamy i sobie zapisujemy. Tak, na przykład co robi postać na zdjęciu. W zależności, jeżeli robicie y, oczywiście swoje zajęcia językowe, to możecie napisać to y, y, albo w języku polskim, poprosić ich, żeby oni po prostu to przetłumaczyli i dopiero na przykład osoba przed, po, czy ta sama odpowiada na to pytanie, albo za-, zrobić już pytanie w języku, którego nauczacie. Y, I tak dostosowujecie, że tak powiem, te pytania właśnie do danego obrazka, co, co tam jest potrzebne. Możecie też zrobić zwykłe, y, y, zwykłe pytania, więc nie muszą być y, tej samej wielkości, mogą być, niekoniecznie, w zależności jak tam chcecie zrobić, bo ponieważ łatwiej potem jest, jeżeli y, wszystko się Wam zmiesza, łatwiej jest rozdzielić karty z obrazkami od tych z pytaniami, bo one są na przykład innej wielkości. Jeżeli chcecie zostawić tej samej, to po prostu sobie możecie zduplikować to i usunąć wszystko pozostałe i macie tą gotową kartę. Albo po prostu stworzyć nową, czyli tak samo wchodzimy w te nasze elementy, tylko z tego muszę wyjść, bo my chcemy te nasze kształty.
I tym razem możecie stworzyć zupełnie inną, tylko też, żeby wiadomo było dość łatwe w, na przykład w wycinaniu, żeby też nie kombinować za bardzo, bo to też potem więcej pracy dla Was. Czekajcie, może jednak w tą stronę jak pytania. No, proszę bardzo, tutaj możemy jeszcze jakieś kreseczki, bo to y, tak naprawdę jak karta wygląda, to zależy też od Was, jak bardzo chcecie twórczo w to wejść. Y, czy bardziej y, graficznie, artystycznie dopracować każdy szczegół. Ojejku, teraz nie widzę, gdzie to jest. Kopiowało mi się może i nie. Jeszcze raz. O, dobra, tutaj mam. Także o, możecie, tak jak mówię, wszystko tutaj tworzyć bardziej, bardziej plastycznie, bardziej kreatywnie, jak chcecie, tak na przykład karta z pytaniami. Dać taki nagłówek, bądź na przykład dokończ zdanie i tutaj spokojnie możecie wpisać. Możemy znowu wrócić do tych naszych kształtów. Mhm. Tutaj podobną figurę sobie weźmy. Czy coś znajdziemy? Tak, a, a, a. Może mniej, mm, niekoniecznie, ale o, możemy coś takiego. Takie też że, e, są e, bardzo fajne kształty. Zwłaszcza jak robicie na przykład takie tikety jak do kina. Są genialne. Bądź tą formę. Oczywiście możecie wy, wy, wyci-, wycinać jako kwadrat, ale one po prostu graficznie bardzo ładnie wyglądają. Nawet za ciemne. Mhm. Sobie troszkę rozjaśnimy. I na tym po prostu stwarzacie pytania, wycinacie i y, możecie, że tak powiem, na takiej planszy nawet zrobić miejsce, gdzie ułożycie te karty. Tak, na przykład sobie to przesunąć. Bierzemy sobie jakiś kwadracik albo nawet y, kształt, w jakiej są te nasze, wasze karty. Tylko wtedy musi się nam to zmieścić. To zobaczymy. O, ten kształt. Ojejku, cofnij. Duplicate. Ja sobie spokojnie mogę to przeciągnąć. Ok. I tu sobie troszeczkę, o, zrobię transparent. To poprzesuwamy, żeby nam się ładnie mieściło. Mhm.
Hmm, czekajcie, nie to chciałam wziąć, chciałam wziąć napis. I tutaj sobie na przykład y, karty ze zdjęciami. Tak, żeby było wiadomo, co tutaj mamy położyć. Samo sobie możemy, o, żeby one nie były takie, takie bardzo ciemne, tylko lekko nam zaznaczały, co my tutaj kładziemy. Także wówczas one też nie są porozwalane gdziekolwiek, tylko wszystko jest na jednej planszy. Jeżeli chcecie więcej tych, więcej tych stopni, no to wiadomo, tutaj te miejsce na karty będzie ich mniej, więc możecie po prostu z boku je położyć. Także inwencja twórcza należy do Was. Jak widzicie, jest to proste. W dwadzieścia minut stworzyliśmy sobie o ta, takie prowizoryczne plansze, jak i gry. Stworzenie od podstaw tej gry, co ja Wam zrobiłam. Zaraz Wam pokażę, która to było. O. Ja tutaj mam, mam wszystko po prostu w jednym miejscu, to jest rewelacja. Canva to po prostu moja miłość. Yy, wszystko łatwo znaleźć i można sobie skopiować. Stworzenie tej, yy, tej właśnie gry, no to zajęło mi powiedzmy tak z godzinkę. Ponieważ też nie musiałam zastanawiać się nad pytaniami, bo pytania są wszystkie te, te same, tylko je skopiowałam. Tak jak widzicie, jest zaznaczone nawet, że to jest grupowe. Tak więc po prostu kopiuj, wklej, kopiuj, wklej, jest to, jest to banalnie proste. Strzałki pokazywałam, jak się robi. Więc dobra, jeżeli żadnych pytań nie ma, to byśmy sobie kończyli, chyba że coś jeszcze raz Wam wytłumaczyć, jak coś stworzyć. Zobaczcie, że ja tutaj zrobiłam też właśnie legendę pod spodem. O, że ręka, czekasz na kolejkę, kostka, że rzucasz kostką jeszcze raz. Więc taką podstawową legendę możecie zrobić. O, y, właśnie ten nasz y, trzy kropeczki, czyli weź kartkę z niedokończonymi z, y, zdań, y, zdaniem. Tak, gdzieś one były tutaj na dole. I wtedy wszystko wiadomo, co... O, tak, bo one też mają te trzy kropeczki. Wtedy wiadomo, co mają zrobić, a plansza, tak jak właśnie mówię, jest uniwersalna do wszystkiego. Y, jakikolwiek temat nie bierzecie. Y, więc powinno być... Y, wydaje mi się, że to jest bardzo łatwe, tylko zwrócę jeszcze uwagę na jedną rzecz. Jak za mocno skaczę, to przepraszam, po prostu tyle rzeczy naraz chcę Wam powiedzieć po prostu. Jak używacie zdjęć? Zdjęcia, które są tutaj do ściągnięcia, to są te same zdjęcia, które znajdziecie na Canvie. Więc czy ściągacie z Canvy, zapisujecie i po prostu sobie pobieracie, troszeczkę więcej roboty, ale że tak powiem, tam nie, nie musicie szukać w języku angielskim. W każdym razie, jeżeli umieszczacie te zdjęcia, do czego chcę przejść, napiszcie źródło, skąd je czerpiecie. Tak, tak jak ja mam tutaj wszystkie fotografie pochodzą ze strony canva kropka com.
Ponieważ jeżeli robicie te materiały, którymi potem chcecie się dzielić, no to niestety musimy dbać o te nasze, ojejku, jak to się nazywało, te nasze intelektualne, te, te zasoby, pomysły, więc po prostu zapiszcie, skąd je pobieracie, żeby było wszystko jasne. Ponieważ jeżeli tworzycie taką grę tylko dla siebie, na przykład dla swojej rodziny, robicie wspólnie, możecie pobierać zdjęcia, jakie chcecie, nie musicie tego umieszczać, ponieważ nie, nie sprzedajecie, nie, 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 nie wysyłacie tego tak naprawdę dalej. Więc wtedy nie musicie mieć takiej adnotacji. No i dobra, no to było tyle. Widzę, że żadnych pytań się dodatkowych nie pojawiło. Gdyby co, to piszcie do mnie nawet na Facebooka, w Messengerze, wszystko Wam jakby co wytłumaczę jeszcze raz, jeżeli coś jest niejasne. A, jedna jeszcze rzecz. Jeżeli pobieracie, bo oczywiście strzałeczka sobie pobieram w P D F-ie, żeby nic Wam nie przeskoczyło. I kiedy drukujecie, ponieważ nie, nie zawsze każda drukarka ma to już nastawione, a wybraliśmy sobie opcję plakatu. Plakat jest trochę większy niż ta nasza kartka, która wchodzi do drukarki. Więc pamiętajcie, że jak drukujecie, ponieważ ja już tak raz miałam, jak pobrałam pewien dokument i patrzę, że mam po prostu jedną czwartą strony. Jak drukujecie, zaznaczyć, żeby było dostosowane do wielkości kartki. Ojejku. No i nie, nie w to weszłam. Czekajcie jeszcze raz. E, więcej ustawień. O. I skala dopasuj do strony, żeby nie było jakiegoś domyślnego, bo wydrukuję właśnie w ten sposób. I potem będzie, Boże, co ta Kaśka powiedziała, miało być pięknie, ładnie, drukuję, a tu nic nie działa. Więc pamiętajcie, yy, a tak właśnie, Beata, prawa autorskie, właśnie o to mi chodziło. Yy, więc w skali pamiętajcie, żeby dać dopasuj do strony, żeby ta wasza plansza się zmieściła na tej kartce, yy, którą sobie drukujecie. E, Także to wszystko, wydaje mi się, że najważniejsze rzeczy Wam powiedziałam, jak to stworzyć. E, Mam nadzieję, że podobało się Wam te, te dzisiejsze nasze spotkanie, że wyciągnęliście z tego fajne pomysły, stworzycie własne takie gry planszowe. E, Jak zrobicie, podrzućcie je tutaj w komentarzu, pochwalcie się tymi swoimi pracami, które stworzyliście, jak to wygląda, na, na ile weszliście i zaczęliście się bawić tą kanwą. Mam nadzieję, że ją, że Wam się tak samo Wam spodoba, jak i mi, po prostu jest rewelacyjna. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo i do, do usłyszenia. Jeżeli byście potrzebowali jeszcze tych właśnie jakichś tam porad, to tak jak mówię, piszcie do mnie. Także dzięki bardzo i do zobaczenia. Pa!